Dysk twardy w komórce, czyli czy embrion jest człowiekiem?
En jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
Zafascynowana fenomenem życia i czująca się jak ryba w wodzie w pracy dydaktycznej z ludźmi młodymi, dr Magdalena Rokicka ponownie gości w cyklu podcastów En jak nauka. Przypomnijmy, że jest ona doktorem biologii molekularnej i bioetykiem, autorką podręcznika z bioetyki, organizatorem licznych wykładów i konferencji popularno-naukowych oraz twórczynią Akademii Edukacji Bioetycznej w Gdańsku. W poprzedniej części rozmowy poruszałyśmy zagadnienia stricte naukowe. Mówiłyśmy o badaniach prowadzonych przez dr Rokicką na obu biegunach, ale także o kwestiach dotyczących trudów pisania i realizacji projektów naukowych. W tym odcinku zajmiemy się kolejną pasją naszego gościa, a mianowicie edukacją bioetyczną. W rozmowie między innymi o komórkach macierzystych i o wiedzy bioetycznej w ujęciu interdyscyplinarnym. To szerokie podejście jest przeznaczone także dla dzieci, dla młodzieży, no i oczywiście dla dorosłych, dla rodziców i nauczycieli, dla każdego, kto chce poznać i zrozumieć swój organizm i jego funkcjonowanie. W ramach Akademii Edukacji Bioetycznej młodzież zajmuje się cyklem życiowym człowieka, a zwłaszcza zagadnieniami fundamentalnymi i granicznymi, takimi jak początek życia, przeszczepy, opieka paliatywna, śmierć. Bogata wiedza biologiczna wsparta jest tutaj refleksją etyczną. W projekt zaangażowani są zaproszeni specjaliści z obszaru wiedzy medycznej, biologicznej, etycznej i prawnej. A wszystko odbywa się w ramach popularno-naukowych wykładów, kursów i warsztatów. Zapraszam do wysłuchania tej ciekawej rozmowy. Przed nami dr Magdalena Rokicka, biolog molekularny i bioetyk. Mira Jankowska.
En jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
Pierwszą część rozmowy zakończyłyśmy wątkiem niedoskonałości systemu edukacyjnego dla potrzeb dzisiejszej młodzieży. Ci młodzi ludzie potrzebują czegoś adekwatnego do ich poziomu rozwoju, możliwości technicznych i że są ciekawi kwestii zarówno biologicznych, jak i bioetycznych. Na czym polega projekt, który pani przygotowuje? Czym to się różni od istniejących programów, projektów, propozycji edukacyjnych?
No właśnie, przygotowałam taki kurs edukacji bioetycznej. On jest oparty na kanwie cyklu życiowego człowieka, czyli rozpoznajemy te wszystkie graniczne sytuacje naszego życia od początku aż do śmierci. Czyli zaczynamy od tego, czym jest embrion, czyli od tej strony biologicznej przyglądamy się, jak wygląda cały rozwój prenatalny, co tam się dzieje. I później na bazie tego zastanawiamy się, czy embrion jest człowiekiem, czy embrion możemy postrzegać jako człowieka. Biologicznie możemy dzisiaj powiedzieć, że w wyniku połączenia komórki jajowej i plemnika powstaje unikatowy materiał genetyczny. Czyli mamy tutaj komórkę, która jest, można powiedzieć, samoorganizującym się organizmem. Trochę jak mieliśmy pantofelka w szkole i mówiliśmy o tym jednokomórkowym organizmie, który żyje gdzieś w kałuży. Możemy go przyrównać dzisiaj do właśnie tej pierwszej komórki, w której jest cały materiał genetyczny, te 3 miliardy par zasad i każda następna komórka jest kopią, tak, tej pierwszej. Tam jest co zapisane, tam jest zapis o nas, taki dysk twardy, czyli jaki mam kolor oczu, jaki mam kolor włosów, jakie będę miała rysy twarzy. Wszystko jest tam zapisane.
Na co będę chorować prawdopodobnie, jaką będę miała figurę, jaki będę miała kolor skóry, jakie paznokcie, tak?
Kolor skóry na pewno też, paznokcie, natomiast no jest część cech, które wiadomo też nabywamy w wyniku jakichś uwarunkowań środowiskowych. Też mamy jakąś zmienność, jakieś mutacje, więc te choroby też mogą się później ujawniać, pojawiać. Ale na pewno jest to taki argument za osobowym statusem embrionu, ten genetyczny, tak, który mówi o tym, że my jesteśmy już jako ta pierwsza komórka, jesteśmy gatunkiem Homo sapiens. Mamy już określoną liczbę chromosomów, tak? To jest te 46 chromosomów. To jest cecha naszego gatunku, czyli wiadomo, że jest to człowiek. Mamy ogromną w tej komórce potencjalność, tak? Która powoduje, że dzisiaj my już jesteśmy osobami dojrzałymi, które mogą się spotkać i ze sobą rozmawiać, ale to wynika właśnie z tej potencjalności embrionu. Także przechodząc przez ten temat początku życia, przechodzimy do kolejnych granicznych sytuacji, czyli przechodzimy do diagnostyki prenatalnej. Możemy mówić właśnie o dzisiaj tutaj w kontekście też takiej inżynierii genetycznej, czy możemy zaprojektować Supermana, jak to wygląda właśnie od tej strony genetycznej, w którym kierunku idziemy. Jest taki stary film Gattaca, który opisuje jakby tego człowieka, który powstaje w wyniku zapłodnienia pozaustrojowego i już ma te cechy, które są jakby mu przydzielone i wszyscy ludzie w taki sposób się rodzą. Jest jedna osoba, która w taki sposób się nie rodzi. Jakby to jest taka wizja przyszłości. I teraz w którym kierunku my idziemy? Czy my faktycznie chcemy wyprodukować Supermana? I co to znaczy Superman? Czy my faktycznie możemy go dzisiaj stworzyć? I jak chcemy go stworzyć? I czy jest to etyczne? Kolejne tematy, komórki macierzyste. Możemy mówić też o właśnie indukowanych komórkach macierzystych, które były odkryte przez Takeshi Yamanaka. Nie wiem, czy dobrze wymawiam <laughs> to nazwisko. Natomiast też jest to piękna historia naukowca, który chciał znaleźć etyczne embriony, które by służyły do badań. I udało mu się to zrobić. Dostał za to Nagrodę Nobla. Kolejne tematy to jest...
Ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze bym prosiła o wyjaśnienie, czym są owe komórki macierzyste.
Komórka macierzysta to jest ta komórka, można powiedzieć, pnia, czyli taka komórka, z której mogą się wykształcać inne komórki. W zależności od naszego rozwoju ta potencjalność tej komórki, czyli możliwość, że ona będzie dawała właśnie konkretne już komórki, będzie się zmieniała, czyli z tej całkowitej potencjalności będzie przechodziła do coraz wyższej specjalizacji. I teraz to, co zrobił Takeshi Yamanaka, czyli on spowodował, że z pani komórki moglibyśmy ją cofnąć w rozwoju, czyli ją cofnąć do tej fazy, można powiedzieć, początkowej i nadać jej taką potencjalność, że ona mogłaby produkować inne komórki. Dzięki indukowanym komórkom macierzystym. Dzisiaj na przykład w świecie nauki one są stosowane gdzieś w laboratoriach.
N jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
Kolejne tematy, no to wiadomo, są transplantacje, co można przeszczepiać, jak przeszczepiać, czy możemy przeszczepiać macicę, czy możemy przeszczepiać mózgowie. Możemy się nad tym zastanawiać, co dzisiaj jest możliwe, co nie jest możliwe, w którym kierunku idziemy. No i mamy koniec życia, czyli kiedy człowiek tak naprawdę umiera. O tych kryteriach dzisiaj śmierci mózgowej, o opiece paliatywnej. Także dotykamy całego tego cyklu. Ten młody człowiek prawdopodobnie będzie stawał przed różnymi sytuacjami. To są sytuacje, które mogą go spotkać w życiu. I pytanie, czy my dzisiaj w edukacji przygotowujemy go na tę sytuację. Czy on ma czas teraz, będąc właśnie w tym wieku, kiedy zastanawia się, gdzie iść, jak iść, formułuje swój kręgosłup moralny, zastanawia się, czym jest dobro, a żeby też dać mu taką wiedzę z jednej strony biologiczną, ale z drugiej strony też już go wprowadzić w taką refleksję, żeby te jego decyzje później były faktycznie podejmowane w sposób przemyślany i świadomy.
Jakie są efekty tego typu pracy pani?
To jest dobre pytanie, ponieważ myślę, że w ogóle w edukacji bardzo często my nie widzimy efektów. Natomiast ja głęboko wierzę, że to są takie ziarenka, które gdzieś tam rzucamy, a one później będą owocowały w tych ludziach. To jest młodzież, która dojrzewa, która jest na różnych etapach też i emocjonalnych, i rodzinnych, coś przeżywa. Także czasami też trudno jest dostać taki konkretny feedback od nich i powiedzenia tak, to jest świetne. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje, kiedy oni przychodzą i mówią tak, to było świetne i tego się dowiedzieliśmy, tego nie wiedzieliśmy, to jest dla nas ważne, ale czasami też trzeba jakby być gotowym też na to, że tego się po prostu nie usłyszy. Natomiast tak jak ja mówię, to moje doświadczenie mojej edukacji sprawiło, że ja wiem, jak chciałabym, żeby edukacja wyglądała, jak moja edukacja chciałabym, żeby wyglądała i dlatego idę trochę z taką misją do tego młodego człowieka, bo tak bardzo gdzieś mi zależy na nim, żeby on mógł dostać to, czego może ja nie dostałam.
A gdzie pani spotyka tego młodego człowieka?
Kilka lat temu założyłam Akademię Edukacji Bioetycznej. To jest taki projekt, który zakłada właśnie takie mówienie przede wszystkim z zachwytu i miłości do życia. I chciałabym przekazywać narzędzia już konkretne i wiedzę bioetyczną, by ludzie młodzi mogli z nią iść i też ją szerzyć wśród młodych ludzi. I ona jest skierowana też do rodziców, do osób, które chciałyby też pogłębić tą swoją wiedzę w tym kierunku, ale na pewno też w takim ujęciu interdyscyplinarnym, bo ja też pojmuję bioetykę jako zbiór, w którym mówimy z jednej strony od tej biologii, medycyny, ale jest właśnie ta refleksja etyczna. Możemy tutaj też wprowadzać kwestie prawne, chociaż prawo medyczne, jak wiemy, na świecie się bardzo różni. Natomiast jest to ważne, żebyśmy też wiedzieli na przykład, jakie prawo mamy w Polsce, jak ono funkcjonuje. Także Akademia Edukacji Bioetycznej to jest taki projekt, można powiedzieć, wykładów popularno-naukowych, które też bazują na tym cyklu życiowym człowieka i tych granicznych sytuacjach. Zapraszamy właśnie specjalistów z tej wiedzy medycznej, biologicznej, etycznej i próbujemy właśnie wspólnie dyskutować, rozmawiać. Akademia na początku miała taki wymiar, też akurat zaczęła się w pandemii, więc zaczęliśmy online'owo robić taki kurs 9-miesięczny.
w którym raz w miesiącu się spotykaliśmy i takie zajęcia się odbywały online. Jest też nasz kanał, jest tam kilka nagrań, można zobaczyć, także odsyłam też do strony Akademii Edukacji Bioetycznej, to jest aebioetycznej.pl. Można też zobaczyć tam program też kursu edukacji bioetycznej, który realizuję też w szkołach gdańskich, które są też otwarte na to. I też właśnie kurs dla rodziców. W tym roku ogromna potrzeba się taka narodziła, żeby mówić też od tej strony rodziców, żeby oni też mieli tę wiedzę i mogli z tym młodym człowiekiem rozmawiać. I widzę, że to jest bardzo ważne, bo jak ja rozmawiam z tymi młodymi ludźmi, to część z nich faktycznie w domu rozmawia. I wtedy jakby jesteśmy z dwóch stron działamy i to jest piękne.
Czyli od strony rodziny i od strony szkoły, w sensie edukacji.
Rozmawiamy z tych dwóch stron i myślę, że to wtedy jest bardzo spójne. I jeśli my zaczynamy tutaj z młodzieżą, ja zaczynam z młodzieżą rozmawiać, oni idą też do domu i ci rodzice też są w tych tematach i mogą z nimi o tym porozmawiać, mają też jakąś wiedzę, wtedy ten człowiek będzie bardziej osadzony w tym.
Moi przyjaciele, którzy mają swoją rodzinkę, troje dzieci teraz w Stanach, chodzą do szkoły te dzieciaki, mówią, tutaj wszystko jest spójne, to jest gra do jednej bramki. Rodzina, kościoły, bo tam są różne wyznania i szkoła. Wszyscy gramy do jednej bramki. Nie ma tego, że każdy w swoją stronę ciągnie. I dzięki temu te dzieci są, zależy gdzie się spojrzy, prawda? Ale zasadniczo są nie tak porozbijane, porozdzierane, jak widzimy to na przykład teraz u polskich dzieci.
Bardzo ważne, co Pani powiedziała. Myślę o tym, żebyśmy byli spójni. Czyli to bardzo mocno też widzę w edukacji. Jeśli ja mówię tym samym językiem, którym mówią rodzice, to to dziecko też czuje się bezpiecznie, bo ono te same komunikaty dostaje. Więc takim ideałem jest właśnie taka sytuacja, w którym są te zajęcia z edukacji bioetycznej, w którym ja mogę z nimi porozmawiać, ale równolegle też na kursie są rodzice. I wtedy oni przychodzą do domu i dokładnie te same tematy, które w tym miesiącu były na kursie z dziećmi, też czy młodzieżą, też rodzice rozmawiają. I to się bardzo wtedy pięknie przenika. I to jest wtedy właśnie taka spójność w tym, w tych rozmowach, w tym ubogacaniu się. Także to jest chyba taki ideał właśnie tej edukacji, która jest spójna dla tego młodego człowieka.
N jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
Pani te kursy, czy te warsztaty, te szkolenia robi tylko w Gdańsku i w okolicach, czy też można panią gdzieś zaprosić? I jak to przebiega? Czy to są hybrydowe zajęcia, czy to jest tylko na miejscu, czy też można to robić online, nie wiem, wykupując jakiś dostęp do czegoś, czy też jeszcze inaczej? Czy to jest praktyczne, czy to jest bardziej teoretyczne?
Znaczy ja jestem za takim spotkaniem żywym z człowiekiem. Zawsze myślę, że to jest bardzo istotne, żeby się spotkać i być.
Jak najbardziej jestem otwarta na to, na ile mam oczywiście moce przerobowe też, żeby robić to nie tylko w Gdańsku, ale też w innych miastach. W takim cyklu, co jest możliwe, no to są wtedy spotkania raz w miesiącu przez 9 miesięcy właśnie, żeby przejść te wszystkie tematy. Część można zawsze zrobić w formie online'owej, bo to jest część też taka wykładowa. Natomiast no, bardzo mi zależy zawsze na takich zajęciach praktycznych, bo to moje zajęcia, one nie są przekazywaniem wiedzy, częściowo tak, ale przede wszystkim doświadczeniem, czyli są to różne ćwiczenia, różne warsztaty. Też tak jak mówiłam, powstały scenariusze do lekcji i na bazie tego bardzo dużo jakby jest na tych warsztatach. To są metody, myślę, takie nowe, z których ja też czerpię z tych nowych technologii, czy też oglądamy właśnie w 3D ten rozwój prenatalny człowieka, dokładnie się mu przyglądamy, możemy zobaczyć, jak on wygląda też od tej strony biologicznej i właściwie to im więcej będzie tej pracy i tego młodego człowieka, i tego rodzica, to tym więcej po prostu on też z tego wyniesie, także to jest ten model edukacji. Wiadomo, że ja później mogę podsyłać jakieś poszerzające wiedzę i książki, i linki, i nagrania, ale tą pierwszą iskierkę i ten pierwszy zapał i to wejście, no to jest jakby moja rola, żeby tego człowieka naprawdę zachwycić tym życiem naszym biologicznym i wprowadzić w taką refleksję. On później będzie się dalej sam zastanawiał, będzie szukał, ale właśnie o to chodzi, żeby tu to ziarno, ta iskra została gdzieś myśli właśnie w naszych głowach, później ona będzie bardziej owocowała.
Czyli Pani jako taki pierwszy poruszyciel.
Tak. Ja myślę, że jestem takim, mam coś w sobie takiego, dużo osób mi mówi, że Magda, ty tak zapalasz, że ty tak rozpalasz, że ty masz taki ogień w sobie też z różnych rzeczy. I ja myślę, że ta moja pasja, i to się czuje też w edukacji, czy ktoś ma pasję i serce do czegoś, czy robi coś, bo po prostu musi. Jeśli tak jest, to to się przenosi też na te osoby, które są, które gdzieś tego słuchają i dzięki temu te iskierki mogą po prostu iść dalej.
Ale czy to odbywa się w ramach zajęć klasowych? To się odbywa w szkole? Czy to się odbywa poza zajęciami? Jak to wygląda? Bo mówi Pani, że rodzice są też zaangażowani. Nauczyciele też?
Ja to robię zupełnie jakby oddzielnie i robię to na poziomie licealnym w takiej szkole Columbus właśnie w Gdańsku, która powstała 3 lata temu też z inicjatywy rodziców. Akurat w tym roku też żeśmy trochę przearanżowali, czyli ja się z nimi widziałam w każdy piątek. To była pierwsza klasa i mieliśmy po prostu kurs bioetyki, całkowicie jakby można powiedzieć Nie jako przedmiot, aczkolwiek oni mieli wpisane na świadectwach jako, że zaliczyli taki kurs bioetyki. Myślę, że szczególnie dla tych osób, które gdzieś tam głębiej dalej idą też na te kierunki medyczne, szczególnie cenny jest taki zapis, że mieliśmy taki przedmiot jak bioetyka. Też prowadziłam zajęcia właśnie jakby poza zajęciami, jako kurs po prostu dla młodzieży. No i właśnie w tym roku też zajęcia dla rodziców raz w miesiącu, też jakby w połączeniu ze szkołą. Myślę, że to się będzie bardziej rozrastać. No i udało mi się też w tym roku takie spełnić też jedno z moich marzeń, czyli zorganizowaliśmy konferencję, pierwszą konferencję bioetyczną w Gdańsku dla edukacji. Miałam takie pragnienie, żeby właśnie większe grono osób mogło też usłyszeć w ogóle, czym jest bioetyka, dlaczego jest tak ważna w edukacji. Tytuł konferencji to było, czy sztuczna inteligencja stworzy sztucznego człowieka. Myślę, że bardzo na czasie temat, który przyciągnął wielu młodych ludzi, wielu rodziców. Właściwie wyprzedaliśmy bilety 10 dni przed, ku naszemu zaskoczeniu. Także widać to ogromne też zainteresowanie, widać to, że jest potrzeba dzisiaj mówienia w edukacji właśnie na te tematy. Taki mój przekaz, mój życiowy i mój przekaz do świata to jest taki, żebyśmy wychodzili właśnie z tego zachwytu nad życiem.
Wychodzili znaczy...
Co to znaczy? To znaczy, żebyśmy patrzyli na ten świat jako fenomen, jako cud, który możemy odkrywać, którym możemy się zachwycać, który możemy poznawać. Z ogromną uważnością na to, czy go w jakiś sposób nie niszczymy i czy nie niszczymy naszego życia. I myślę sobie zawsze, że jeśli ja w edukacji młodego człowieka będę wychodziła zawsze z tym zachwytem, z tym pięknem, którego tak mało dzisiaj oni dostają i tak mało jest w świecie, to to jest właśnie to jest właśnie ten przekaz, który chcę im zostawić, że życie jest piękne, niepowtarzalne. I chciałabym, żeby ten młody człowiek się zachwycał sobą, drugim człowiekiem, też tak biologicznie, też od tego pierwszego momentu życia, aż przez wszystkie te właśnie graniczne jego sytuacje, aż do końca.
Ale ja mam pytanie w związku z tym, co jest Pani zdaniem przyczyną, że młodzież akurat widzi zupełnie inaczej rzeczywistość i odbiera sobie życie, ma myśli samobójcze, kaleczy swoje ciało, doprowadza do bardzo poważnych i nieodwracalnych zmian w organizmie. Jak Pani to widzi jako osoba, która jest zaangażowana i w młodzież, i w biologię, i w bioetykę?
Ja mam takie poczucie, że im dzisiaj brakuje takie poczucia sensu życia. Że tu brakuje takiego właśnie czegoś więcej, czegoś, co sprawia, że ja codziennie chcę wstać i mam w sobie tą radość i może mimo różnych trudów i cierpień, których doświadczam, to naprawdę jest we mnie gdzieś taki żar i ogień. I myślę, że to jest o tym, że każdy z nich musi gdzieś odnaleźć jakiś właśnie swój sens, po co żyje, że to musi być jakaś wyższa wartość. To nie może być tylko życie tu i teraz w takim konsumpcjonizmie, w takim ciągłym braniu, bo człowiek się wysyca i nagle się okazuje, że to go nie nasyca i że cały czas jest głodny. Więc jeśli każdy z nich to jakby odnajdzie, tak, co jest sensem jego, czyli czegoś głębiej, czegoś bardziej, to będzie to jego życie naprawdę miało jakość. I to chyba o to chodzi.
Jeszcze nie widać takich owoców z Państwa działalności, które by potwierdzały, że to się dzieje u tych młodych ludzi. Nie widać tego jeszcze? Czy już są takie pierwsze jaskółki?
Ja myślę, że człowiek to bardzo skomplikowana maszyna, nie tylko biologicznie, ale też tutaj w jakiej rodzinie jest osadzona, w jakim środowisku, że to jest bardzo dużo różnych czynników, które wpływają na tego młodego człowieka. Nie mi jest oceniać, gdzie i jak. Natomiast myślę sobie, że miałam w tym roku taki też pięknego człowieka młodego, który przyszedł właśnie do Columbusa z innej szkoły, z której doświadczył bardzo trudnych takich sytuacji od strony też nauczycieli. Można powiedzieć, że przyszedł taki zniszczony człowiek, któremu ktoś podciął skrzydła. I ja miałam z nim przez pół roku spotkania tutoringowe. I to było dla mnie niesamowite, że właśnie taka relacja w tutoringu, w której pracujemy nad jakimś celem, ten młody człowiek rozwinął skrzydła i okazało się, że ten rok, który można by powiedzieć, że stracił przez tą nauczycielkę, nagle się okazało, że on mi powiedział, ja zyskałem ten rok. Ja zyskałem ten rok, bo ja przyszedłem do tej szkoły i zobaczyłem zupełnie inną rzeczywistość.
Do waszej szkoły.
I zobaczyłem właśnie w Columbusie innych ludzi, zobaczyłem, na czym warto się skupić. Pracował nad celem akurat takiej organizacji swojego czasu, czasu pracy, czasu odpoczynku, ale to wszystko spowodowało, że to jego poczucie wartości w ogóle bardzo wzrosło. On się stał sprawczy, jeśli chodzi o swoje życie. I pięknym dla mnie też takim owocem tego, który mogłam właśnie zobaczyć, to było to, że 1 czerwca u nas jest taka akcja o wschodzie słońca. Zbierane są pieniądze też jakby z tej akcji na Hospicjum Pomoże Dzieciom. I można o wschodzie słońca 1 czerwca, akurat to była sobota, przyjść i morsować. I właśnie ja nie mogłam być, natomiast Natomiast faktycznie ten mój uczeń poszedł, wstał i był po prostu na tym morsowaniu, co było dla mnie takim pięknym też owocem, że pokonał jakąś swoją trudność, sobota, komu by się chciało wstawać. Też
I moczyć się w zimnej wodzie.
tak. I też co też było dla mnie takie piękne, że ostatnio przyszedł i mówi, wie pani co, bo ja właściwie nie przeszedłem tego kursu bioetyki, bo nie byłem tutaj od pierwszej klasy. Czy ja bym mógł przyjść w przyszłym roku i być na tym kursie, bo ja bardzo bym chciał, bo byłem na konferencji i też poznałem panią, poznałem to, co pani robi. Ostatnio też był właśnie na wykładzie, który prowadziłam i powiedział mi, to tak zachwyca i jak dobrze, że pani to robi, jak dobrze, że pani rozmawia. I właśnie powiedział mi, że trzeba z młodym człowiekiem dzisiaj o tym rozmawiać, że to jest bardzo ważne, więc to było takie, jeśli mam mówić o owocach tego roku, to to było coś takiego, co mi pokazało, że warto to robić, że może ja tych owoców nie zawsze widzę, ale ten młody człowiek właśnie mi to mówi.
Gratuluję. Chciałabym się jeszcze dowiedzieć, skąd to zainteresowanie kwestiami bioetycznymi i w ogóle biologią u pani?
Zajmowałam się przygotowaniem przewodnika po bioetyce dla młodych, przygotowaniem też scenariuszy do lekcji. Kończyłam bioetykę i prawo medyczne na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Ale tak najwięcej tej bioetyki, myślę, wzięło się z mojej praktyki, z mojego spotykania ludzi, którzy są związani z tym światem, którzy mnie inspirowali, jak ksiądz Jan Kaczkowski, jak pani Wanda Półtawska. To są takie ikony, które też mnie ukształtowały, bezpośrednie spotkania też z osobami, z mamami, które były w hospicjum prenatalnym, czyli świadectwa też ludzi, historie ludzi. To jest bioetyka zbudowana na konkretnych przykładach i konkretnych ludziach. Teraz jestem związana z edukacją pozasystemową. Tak jak mówiłam, mamy taką szkołę bez ocen, bez dzienników, nazywa się Kreogedania. Jestem związana z Liceum Columbus, też ze Stowarzyszeniem Fregata. Z nimi współpracuję, robię też warsztaty dla rodziców, no i Akademia Edukacji Bioetycznej. I mam nadzieję, kolejna konferencja bioetyczna w Gdańsku.
A kiedy będzie?
Na razie nie chcę mówić, czy powtórzymy ten termin październikowy, czy się uda, natomiast przygotowujemy i myślę, że to będzie właśnie też z tego nurtu trochę poczucia właśnie sensu dla tego młodego człowieka, bo to jest dzisiaj najbardziej paląca, paląca rzecz.
Bardzo dziękuję.
N jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
Jak widać, pasja nauczającego przekłada się na rozbudzenie pasji u innych, czyli iskra przeskakuje. Naszym gościem była dr Magdalena Rokicka, która jest biologiem molekularnym i bioetykiem, twórczynią Akademii Edukacji Bioetycznej w Gdańsku. Poprzednia rozmowa, w której mówimy bardziej o stricte naukowych zagadnieniach, jak również wszystkie inne w cyklu En jak nauka, znajdują się na portalu w poszukiwaniu projektu wp-projektu.pl w zakładce Media, podcasty. Jest też druga strona, którą gorąco polecam, strona Fundacji En Arche, enarche.pl. Tam oprócz wiedzy na temat samej organizacji można znaleźć informacje o rodzajach współpracy z nią, indywidualnej czy instytucjonalnej. Warto też zajrzeć w zakładkę Księgarnia, ponieważ fundacja jest wydawnictwem i wydała dwa cykle książek: serię Inteligentnego Projektu oraz cykl Perspektywy Nauki. Książki są przygotowane profesjonalnie, mają doskonałą redakcję, mnóstwo przypisów, indeksy, a także bibliografię, co oczywiste. Mogą stać się świetnymi pomysłami na prezent, ale także uzupełnić własną kolekcję książek naukowych. Dziękuję za to spotkanie z dr Magdaleną Rokicką i zapraszam na kolejne podcasty w cyklu En jak nauka. Mira Jankowska.
En jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.